Imagine. Analiza sceny w porcie. Imagine w reżyserii Andrzeja Jakimowskiego jest jednym z tych filmów, w których dźwięk pełni istotną rolę. Imagine przedstawia historię Jana, który jest nauczycielem w ośrodku dla niewidomych. W omawianej scenie mężczyzna zabiera Serrano na wycieczkę do portu, podczas której chce mu udowodnić istnienie wielkiego statku. Ponieważ obaj bohaterowie są niewidomi, wędrówka po porcie staje się swoistym nasłuchiwaniem, łowieniem odgłosów zrealizowanym za sprawą precyzyjnie zmontowanych efektów dźwiękowych.
It's here. Here. Can you hear it?
No.
Dzięki wyraziście słyszalnym odbiciom dźwięku Jan określa wielkość statku.
It starts here. Clap. Hear the difference?
Yeah.
Na faktyczną obecność mniejszego statku wskazuje lina
The ship finishes here.
How big is it?
okrętowa, która dzieli kadr na dwie połowy. Sam statek nie zostaje jednak pokazany.
It's not very big.
W Imagine uwagę zwracają także głośne odgłosy tupania, charakterystyczne dla ludzi poruszających się za pomocą techniki echolokacji.
About thirty meters long. It's not the one we're looking for.
Na potrzeby postprodukcji dźwięku sprowadzono z Londynu oryginalne buty, w których chodził Jan. Wykorzystano je jak instrument muzyczny. Za ich pomocą imitowano na nowo odgłosy kroków. W charakterystyczny sposób brzmi muzyka skomponowana przez Tomasza Gąsowskiego. Za sprawą znacznego, sztucznego pogłosu oraz metalicznych brzmień nawiązuje do okrętowej tematyki sceny. Jacek Hamela, twórca warstwy audytywnej w Imagine, wspomina, że materiały dźwiękowe zarejestrowane na planie filmowym podczas kręcenia sceny w porcie były bardzo złej jakości.
That's the ship.
Słyszalny był silnik przemieszczającego się kranu z kamerą wiszącą nad aktorami. Ponadto Lizbona jest miastem, które tętni życiem i hałasuje nawet w nocy.
What do you hear?
Ta zaś w lecie trwa krótko.
A wall.
Konieczna była rekonstrukcja materiałów z planu.
Very high wall. It's an enormous ship.
Wtopione w cichą atmosferę portu efekty dźwiękowe musiały zostać nagrane na nowo.
No, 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 no.
Imagine it's a ship.
Wiele scen Imagine zrealizowano w ten właśnie sposób.
Yes, you can. Imagine it's talking to you.
Wszystkie odgłosy, o których mówi Jan, są wyraźnie obecne w ścieżce dźwiękowej filmu.
How can I imagine it if I can't hear it?
Sekwencja budowana jest w oparciu o dźwięk.
First imagine it, then it'll speak,
Pełni on tutaj wiodącą rolę w prowadzeniu narracji filmowej.
and you'll hear it.
Widz nie widzi tego, o czym rozmawia Jan z Serrano. Zmuszony zostaje do nasłuchiwania razem z bohaterami, którzy z racji niepełnosprawności także nie
And what is saying?
It's saying,
mogą zobaczyć wielkiego statku.
the sun's been heating it up all day, but at last it can wallow in the Tagus and cool off.
Jan jest nauczycielem nie tylko echolokacji.
Warmer higher up.
Staje się przewodnikiem po świecie nieznanym osobom niewidomym, którzy
Cooled off a little lower down.
How do you know it's not a building or a barge?
pozostają na co dzień zamknięci w ośrodku edukacyjnym.
Not a barge. One of its engines is running.
Omawiana scena przedstawiona jest z punktu słyszenia Jana.
Always runs on low revs, so the passengers can put on their bedside light or get a cold beer from the fridge.
Widz ma dostęp do wrażliwości i wyostrzonego sposobu słyszenia nauczyciela echolokacji.
No, you can't hear the engine. The entire ship
Tak precyzyjny sposób realizacji udźwiękowienia był możliwy dzięki zastosowaniu nowoczesnych metod cyfrowej postprodukcji i projekcji dźwięku w
is vibrating gently.
Really?
kinie.
Anything else?
The shaver is buzzing high up on the left. Perhaps an officer is shaving before starting his watch.
W Imagine warstwa akustyczna złożona jest w większości z dźwięków
How do you know it's an officer?
Well, I don't know it's an officer.
niezarejestrowanych na planie filmowym. Liczne efekty, tła dźwiękowe i muzyka zostały połączone z
Why would a passenger be shaving at night?
You hear his epaulets too?
precyzyjnie wyczyszczonymi dialogami.
Can't you hear anything?
Wspólnie z obrazem tworzą głęboko przemyślaną kompozycję audiowizualną.
I go.
Serrano? Serrano! Okay, here you go. Just take this.
Oh, thank you.
You know where you're going? Do you have any idea?